W Rumunii zobaczysz na ulicy psa albo kota, a przy szachownicy Alana Pichota, argentyńskiego zawodnika, który, co ciekawe, zmienił federację na właśnie hiszpańską. Ciekawostką też może być to, że Alan posiada polski paszport i w momencie, kiedy dochodziło już do jakiejś tam zmiany federacji, były nawet przecieki, że mógłby trafić do reprezentacji Polski. To znaczy może dobrze, przepraszam, nie do reprezentacji, choć prawdopodobnie z takim rankingiem nawet i do reprezentacji, ale były jakieś przecieki, że jak próbował zmieniać federację, to nawet się odzywał do Polskiego Związku, żeby właśnie tę federację móc otrzymać. Takie przynajmniej były plotki. Koniec końców Alan Pichot mieszka w Hiszpanii od dobrych kilku lat, więc nic dziwnego, że teraz tę federację reprezentuje. Zresztą Argentyna, Hiszpania, tam i tam mówią po hiszpańsku, więc raczej jest to logiczne, żeby przeniósł się właśnie tam, a nie do nas. Alan Pichot, szczerze powiedziawszy, jeśli ktoś może biegle mówi po hiszpańsku, to może przedstawić mi, jak poprawnie wymawia się jego nazwisko. Jest bardzo dobrze debiutowo przygotowanym zawodnikiem. I właśnie trochę też z tego powodu dzisiaj miałem bardzo duże problemy, żeby się do partii przygotować. Finalnie gdzieś wyszedłem z założenia, że będę grał po prostu swoje, ale raczej uniknę wszelkich fajerwerków. No zobaczmy razem, jak partia się rozpoczęła, bo poszło E4 i E5. Mój przeciwnik zagrał tak też w drugiej rundzie przeciwko Michałowi Fiodorkowi. Co ciekawe, byłem trzecim Polakiem z rzędu, z którym Alan, imię potrafię wymówić, więc może będę się tak do niego zwracał, grał z trzema Polakami z rzędu, bo w drugiej rundzie grał z Michałem Fiodorkiem, w którym właśnie zastosował E4, E5. W trzeciej rundzie grał z Szparumenem, no a w czwartej rundzie zagrał ze mną. Ruchu E5 się spodziewałem i na to postanowiłem, wiecie co, że zagram sobie partię szkocką. Jest to... W tej partii szkockiej mogą powstać na tyle spokojne pozycje, że nawet jeżeli przeciwnik jest dobrze przygotowany, no to w najgorszym przypadku czarne gładko wyrównają, ale wyrównają w takim stopniu, że charakter mojej pozycji będzie bardzo spokojny, co pozwoli mi uniknąć sporych obrażeń, jakie może mi wyrządzić Stockfish Ranking 3800. E bije D4, skoczek bije D4, skoczek F6, skoczek bije C6, B bije C6 i ruch goniec D3, który nie jest żadną nowinką na tym kanale, bo tak już w przeszłości grałem. Na pierwszej lidze seniorskiej grałem jeszcze ruchy skoczek D2, a na przykład na lidze chorwackiej zagrałem ruch E5, więc ja też mam tutaj całkiem niezły zapas możliwości. Ale goniec D3, D5, E bije D5, C bije D5, roszada i goniec E7, to wszystko na tym kanale już było, tylko tutaj zazwyczaj stosowałem posunięcie C4. Chociażby na kołówce w Danii, gdzie grano mi dwukrotnie roszadę, czyli Solodowniczenko oraz Tybo Jesper Sondergaard grał mi roszadę, a z kolei na Bundeslidze Hraczek Zbynek zagrał mi posunięcie D4, więc jakieś obycie w tych pozycjach mam, ale też sprzedałem jakieś informacje przeciwnikowi. Stąd postanowiłem zagrać posunięcie H3, ruch, który stosowałem chyba raz w życiu na Mistrzostwach Świata do lat 20 przeciwko Batsurenowi Dambasurenowi, mongolskiemu arcymistrzowi. I ten wariant potocznie można określić wariantem Dżobawy, gruzińskiego arcymistrza, który dzisiaj gra na pierwszej szachownicy. O co chodzi? H3 jest takim ruchem spokojnym, nie dopuszcza on do posunięcia goniec G4 i zadaniem jest ustawienie takiej bardzo statycznej pozycji. Krótka roszada i wieża E1. Obiektywnie ja nie stwarzam czarnym zbytnio żadnych problemów, natomiast moja pozycja też nie osłabia się, tak? Ja nie mam żadnej słabości w pozycji. No taka, no niestety właśnie taki trochę leniwy wybór debiutowy wpłynął też na późniejsze okoliczności. W partii poszło całkiem logiczne goniec E6, a gdzieś tam przygotowując się, raczej spoglądałem na posunięcie C5, gdzie chciałem wtedy od razu zagrać ruch B3, żeby tam do jakiegoś C4 starać się nie dopuszczać. Natomiast jeśli te pozycje są zaskoczeniem, to czasami C5 może się wydawać ruchem w pewnym sensie zobowiązującym. To znaczy ustawiamy sobie takie trochę wiszące piony. Czasami może czarne będą tego pionka chciały na C6 postawić. No w partii klasycznej, jak ta pozycja stoi na desce, mimo tego, że pewnie każdy ruch daje pozycję równą, to nie wszyscy chcą się na te posunięcie teraz decydować, więc w partii poszło normalne goniec E6, ja zagrałem skoczek D2, ruch wyprowadzający figurkę, H6 i tu B3, 13 minut zamysłu. Troszeczkę dużo, ale zastanawiałem się, czy może jakaś kolejność typu skoczek F3 będzie dokładniejsza z wyprowadzeniem gońca na F4. Natomiast gdzieś w moich wariantach, które przeglądałem, no to właśnie raczej to B3 królowało i nawet na ideę skoczek D7, goniec B2, goniec F6, które niestety zabijają ten wariant dla białych pod względem szukania jakiejkolwiek przewagi. Bo jeśli wymienię tego gońca, który kontroluje tę długą czarną diagonalę, to ja prawdopodobnie nie mam żadnej siły, która mogłaby próbować wywalczyć tę przewagę. No niestety to jest urok tej partii szkockiej. Zagrałem B3, nie będę też już was trzymał w niepewności, widzowie. Posunięcie A5 poszło, groźba jakiegoś ruchu A4, więc A4 wydaje się być bardzo naturalną reakcją. No i po posunięciu C5 Został zaproponowany remis, na którym po kilku minutach namysłu przyjąłem. I teraz widzowie tak, ja wiem, co możecie sobie teraz myśleć. Macie wszelkie prawo do myślenia jak tylko chcecie. Ja powiem tylko dzisiaj tak, bo oczywiście jakąś wymówkę dam, jasne, że dam wymówkę. Nie powinienem. Nie powinienem tego robić, ale dzisiaj no niestety nawet Miłosz zauważył, że jak tak sobie przeglądam tą szkocką, jakiegoś tam Sycyla też takiego lewego patrzyłem, że dzisiaj to przygotowanie po prostu nie chciało mi się go robić. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego dzisiaj nie miałem weny na robienie czegokolwiek, na wyjście z pokoju, nie poszedłem na spacer żaden. Siedziałem w pokoju, siedzieliśmy w restauracji, w sumie tak uploadowaliśmy te filmy, zjedliśmy jakieś tam śniadanie. Ale na przygotowanie nie miałem weny. Nie wiem dlaczego. Muszę się wam też do czegoś przyznać. Kiedy przeciwnik zaproponował mi remis, to ja się nawet ucieszyłem. Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Dobrze, no też widzowie tak, no bo ja wiem, że wy nie lubicie tych szybkich remisów. Ja też swoim podopiecznym zawsze mówię, że za takie szybkie remisy to są karne kółeczka, bo nie pokazujesz żadnego charakteru. I generalnie jak ktoś jest młodszy, no to powinien się jeszcze rozwijać, bo taki remis nie jest rozwojowy w długim terminie. Przyjęcie takiego remisu, bo niewiele z takiej partii mogę wyciągnąć. I to jest prawda. Niemniej jednak uważam, że zachowałem się rozsądnie, bo dzisiaj po prostu nie czułem się na siłach. Przygotowanie było w zasadzie żadne. Postanowiłem, że wybiorę jakiś taki wariant jobowy, H3 wieża E1, tak? Nawet nie będziemy patrzyli tej partii z kompem, no bo pozycja jest równa. Tutaj od samego początku do końca, tu bez żadnych historii, ani też bez żadnych histerii. Chciałem dzisiaj, jeśli mam taką możliwość, to chociażby po tej wczorajszej partii zachować trochę sił dla siebie, odpocząć. Może to jest zła decyzja. Nie wiem, to czas pokaże. Natomiast ja szczerze ucieszyłem się, jak przeciwnik zaproponował mi remis. Ten remis przyjąłem i teraz mam sporo tego czasu dla siebie, bo ostatnie rundy też trochę wyglądały tak, że wiecie, nawet ta wczorajsza partia. Wracam do pokoju tam około godziny 19:30, może 20. Jakaś tam szybkie nagranie analizy, w międzyczasie mi się jakiś tam mikrofon zepsuł, poszliśmy na kolację, trzeba było jeszcze wziąć prysznic, bo po partiach zawsze pod pachą śmierdzi. <laughs> No niestety, no tak.
Jakiś, i są ten stres, jest te emocje, to trzeba się trochę jeszcze na szybko przemyć. I już tak kątem oka patrzysz, to już jest, dochodzi 22:30, tak? Ja analizę wczorajszą z Erdogbusem skończyłem o tej 23. I okej, dobra, ja teraz się wymawiam, może się tłumaczę głównie przed samym sobą. Ja uważam, że zachowałem się rozsądnie, turniej jest jeszcze długi, chciałem trochę zachować jakichś tam względnych sił. Oczywiście remis czarnymi może by mnie bardziej urządzał, ale dobra, ja już skończę gadać. Możecie ocenić sami, jak ma być ostracyzm, to niech ostracyzm będzie. Mogę zostać przez was osądzony, widzowie. Ja wiem, że z perspektywy widza to średnio takie rzeczy się podobają i w pełni to rozumiem, ale podjąłem decyzję w zgodzie z samym sobą i jestem z tego powodu zadowolony. Nie zabieram wam więcej czasu. Dlaczego w ogóle mój przeciwnik wrzucił remis? Może to też jest dobre pytanie. No z jego perspektywy remis czarnymi jest wynikiem w porządku, tak? Bo no tak się przyjmuje, tak? Że remis czarnymi raczej jest wynikiem ok na dowolnym poziomie. Ja grałem białymi, może spróbowałem poszukać swoich szans. Dobra, nieistotne. Podjąłem tę decyzję. Czas pokaże, czy była ona dobra, czy była ona niedobra, bo wiadomo, że partia jest pełna deska figur też na szachownicy, prawda? Więc wiadomo, że partia może pójść na trzy wyniki, no i gdyby nie wrzucił tego remisu, no to bym grał tę partię, tak? Wiadomo. No ale nic. Tak się stało. Ja już nie chcę tłumaczyć, nie chcę za bardzo tego wideo też przedłużać, więc wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za ten krótki seans. Mam nadzieję jednak, że co po niektórzy z Was gdzieś zrozumieją tę decyzję. Turniej jest jeszcze długi i będzie wymagający jeszcze na pewno, bo będziemy tutaj siedzieli jeszcze 9 dni. 9 dni i w każdym dniu będzie grana jakaś partia. No może po partii szóstej jest dzień wolny, ale jednak tego czasu na odpoczynku między partiami jakiś tam jest, ale czasami człowiek... Dobra, nie chcę też generalizować, że człowiek. Po prostu, dobra, może to warto powiedzieć. No dzisiaj nie chciało mi się grać. Więc jak nie czułem tej weny. Więc jak mi wrzucił przeciwnik remis, to go przyjąłem. Nie tłumaczę się już więcej, widzowie. Dzięki Wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego krótkiego seansu i widzimy się na kolejnych analizach. Do zobaczenia.